Siema, ja jestem Suchy Urbex. Dzisiaj zwiedzimy sobie kolejny obiekt, kolejny fort. Po długiej przerwie, wiem, że mnie długo nie było, ale mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba, bo będzie to Fort 41A Mydlniki. Fort austriacki, wybudowany między rokiem 1895 a 96. Dobra, a więc wejdziemy sobie do środka fortu. Jak widać, jest zdewastowany z zewnątrz dość mocno. No ale cóż, nic na to chyba nie poradzimy. Dobra, wchodzimy. Widać tutaj od razu ogromną framugę po pancernych drzwiach. Tutaj są takie szyny jakby. One się tak rozsuwały do środka. No fajnie to wygląda. No dobra, przejdziemy sobie dalej. Zwiedzimy najpierw te boczne pomieszczenia, a później sobie pójdziemy w dalszą część. Tutaj mamy pomieszczenie. Wydaje mi się, że to było takie pomieszczenie użytku. Nie wiem, może jakaś kuchnia była, jadalnia, coś w tym rodzaju. Tam mamy tutaj okienko jakby. Podejdziemy sobie zaraz do niego. Wydaje mi się, że tam mogła być kuchnia. Tutaj mamy wyraźnie zaznaczone takie jakby, nie wiem, tu musiały być jakieś ściany, odgrodzenie, dalsza część fortu. I tutaj mamy ewidentnie część tą łazienkową, łaźni, ponieważ tutaj no, nie pozostawia wątpienia, że to była łazienka, toaleta. No, zamurowana, śmieci jest mnóstwo. No, tutaj mamy jedno z wyjść właśnie. No dobra, lecimy dalej. To jest to okienko, o którym mówiłem. Wydaje mi się, że tu mogło być podawane jakby jedzenie z jadłodajni. No, do połowy zawalone śmieciami, ale mogła być. Myślę, że mogła to być kuchnia i tutaj mogło być wydawane jedzenie. Dobra, przejdziemy sobie do drugiego takiego bocznego pomieszczenia. Tutaj jest takie pomieszczenie właśnie, jest dosłownie takie same pomieszczenie, jakby takie okienko, tylko że tam jest przejście na dalszą część fortu, a nie ma odgrodzonego tego pomieszczenia. Są okna, jest też wyjście. I tu mi się wydaje, że może była jakaś właśnie takie pomieszczenie dla żołnierzy, że mogli sobie tutaj siedzieć, nie wiem, może tu spali. Trudno powiedzieć w sumie.
No bo nie ma żadnych tych pozostałości. Tam mieliśmy takie jakby przegrodnie i ewidentnie toaletę zaznaczoną. To tutaj nie ma tych charakterystycznych punktów, które by dały wskazówkę, co tu mogło być. No dobra, przejdziemy sobie teraz do dalszej części fortu. Myślę, że jednej z tych ciekawszej części fortu. No i tak, tutaj jest to pomieszczenie, co mówiłem, że to chyba była kuchnia. Tak mi się wydaje. Jest zawalone śmieciami, tutaj jest to okienko. No ale cóż, no zawalone śmieciami jak nie mogę. No niestety. I tutaj jest sprawa, która po prostu mnie bardzo zaskoczyła. Na pierwszy rzut oka pomyślałem sobie, że to jest studnia. Taka studnia w środku fortu, żeby mogli żołnierze sobie czerpać wodę. Ale dowiedziałem się tutaj od lokalnego, że to nie jest studnia, a to jest zejście na niższe kondygnacje fortu. Niestety schodki zostały zabrane na złom, jak większość elementów stalowych z tych obiektów. No ale wygląda ciekawie. Tutaj widać, że ktoś zdewastował pokrywę. No jest to niebezpieczne, no bo można tam łatwo wpaść. No ale jest to też ciekawe. Ciekawe, co jest na dole. Fajnie by było kiedyś się tam wybrać, ale na razie nie mam do tego... Nie mam możliwości takiej. Dobra, przejdziemy sobie w dalszą część fortu. Tutaj mamy... Coś było. Było coś. A nie mam pojęcia, co tu mogło być. Dalsza część fortu. Tutaj też są takie... Ja to na początku powiedziałem okna, ale to w środku fortu okna, ale są takie jakby, nie wiem, parapety, no coś takie dziwne. Mogło to być na trzymanie broni. Tutaj skierowana do góry była broń. Może. Dobra, przejdziemy sobie dalej. Kolejna mocarna framuga drzwi. Więc to świadczy o tym, że tu musiała być taka bardziej strzeżona część fortu. Po prostu, do której no była bardziej broń strzeżona niż tamte wcześniejsze. Tutaj mamy jakieś odpływy wody i tu mogła być studzienka. Tak mi się zdaje przynajmniej. A tutaj mamy takie pomieszczenia. Nie są one zbyt duże. Są one trochę obniżone względem reszty fortu. Mają tutaj tak jakby drugie wejście. Tutaj akurat nie ma framugi, została wyrwana przez kogoś, pewnie złomiarza.
Co to mogło być? No właśnie. Tutaj myślę, że mogło być jakieś, bym powiedział, biura, ale dla oficerów może pomieszczenia, coś w tym rodzaju. Analogicznie po drugiej stronie mamy takie same pomieszczenie. Dosłownie takie same. Tutaj widać jakieś ślady, jakby, nie wiem, może po pryczach? Mogło być po pryczach. I tutaj jest już framuga niewyrwana. Pierwszowojenna framuga fortowa. No, fajnie, że nikt jej jeszcze nie wyjął i została na swoim miejscu, przez co możemy ją podziwiać. Tak. Fort ten ma dość rozbudowaną historię, bo tak jak wspomniałem na początku filmu, został zbudowany w zaborze austriackim w 1895 a 96 rokiem. Przybywali tutaj Austriacy, a następnie po różnych tam przemianach politycznych i tak dalej było na terenie II Rzeczypospolitej, a następnie po zajęciu Polski przez Niemców był to niemiecki schron. Dalej pokażę Wam, tam są ewidentnie niemieckie słupki na ogrodzenie z drutu kolczastego. Są one bardzo charakterystyczne, więc też zwracają na siebie uwagę. Teraz wyjdziemy sobie na szczyt chyba fortu. No i zobaczymy sobie z dachu, jak to wygląda. Fort ten właśnie znajduje się. To jest dość popularne miejsce, więc myślę, że każdy, kto będzie chciał, znajdzie sobie lokalizację tego fortu. Bo nie jest to trudne. No, ale mam nadzieję, że teraz będzie więcej filmów na kanale. No i zapraszam Was do oglądania moich filmów. Będę starać się robić coraz ciekawsze urbexy. Więc tak, jesteśmy już na dachu fortu. Tutaj będziemy mieli widok jakby na front, no w sumie to tył, bo fort ten był zbudowany, żeby bronić się przed Prusakami. Prusacy byli tam w stronę słońca. Tam był zabór pruski, Dolny Śląsk. No i jego działania, jego funkcja była taka, że tutaj są teraz zarośnięte, ale są miejsca, gdzie były działa. Te działa były skierowane właśnie na zabór pruski i w razie czego jakby Prusacy zdecydowali się na agresję na Austriaków, mieli się czym bronić, mieli linię obrony całą. Tutaj właśnie dookoła Krakowa tak naprawdę, bo to była jedna wielka twierdza. Więc tak naprawdę to są tyły, a nie front. Tylko wygląda taki front. No. Jesteśmy tutaj, gdzie zaczynaliśmy. Tam na dole.
I tutaj w zaroślach, nie wiem czy widać, ale jest właśnie ten słupek, który wspomniałem jeszcze w środku fortu jak byłem. To jest typowo niemiecki słupek na ogrodzenie z drutu kolczastego. Więc mam potwierdzenie tego, że przebywali tutaj Niemcy podczas II wojny światowej. Jeszcze podejdę sobie z tamtej strony. Tam będzie widać kolejny obiekt. Znaczy obiekt. Nie wejdę tam, bo on jest teraz używany chyba jako miejsce takie publiczne, czy ktoś tam mieszka. Ale będzie widać jakby stronę, w którą ten fort miał zadanie jakby bronić okolice. Tutaj będzie wyjście na górkę. Mamy od razu tutaj tabliczkę informacyjną o forcie. No. I tutaj co wam chciałem pokazać. Te budynki tam to był dworzec austriacki. Są takie legendy, powiedzenia, że ten fort mógł mieć przejście podziemne do właśnie dworca. A tam, za horyzontem, akurat drzewo mi zasłania, byli właśnie Prusacy i tam tych okolic tu broniono. I to by było w sumie chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Odcinku wyjazdowym. Mam nadzieję, że będzie więcej takich. Tym pięknym krajobrazem zakończymy sobie ten odcinek. Ja zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, oglądania moich filmów. No i co? No i do następnego urbexu. Siema.